Bo chodzi o to, że dzisiaj z Kopca Wandy, z okolic Kopca Wandy. Jesteśmy na Kopcu Wandy. Jak wiadomo, to miejsce, sam kopiec, jest jednym z najcenniejszych zabytków historycznych, archeologicznych Nowej Huty i nie tylko. No jesteśmy na terenie wokół kopca. Na tym terenie, na którym kilka lat temu zorganizowaliśmy dwie edycje Święta Kopca Wandy, na którym dominowała edukacja archeologiczna i dominowała muzyka. Muzyka hip-hopowa, muzyka ciężka, rockowa. Pamiętamy zespoły T S A, czy Gramatik, czy mnóstwo dobrego rapu z Nowej Huty i okolic. No i po co o tym mówię, po co się tutaj znaleźliśmy? Chcemy przywrócić Święto Kopca Wandy, zorganizować trzecią edycję tego święta w bieżącym roku, we wrześniu bieżącego roku. I tym filmikiem chciałbym zachęcić, zaprosić, czy też poprosić wszystkich tych, którzy chcieliby wspomóc finansowo organizację Święta Kopca Wandy, do tego, aby skontaktowali się z nami, porozmawiali, zapytali, co mogą zyskać, co będzie w samym programie, tak abyśmy mogli oddolnie, nowohucko i dość prężnie przygotować trzecią edycję Święta Kopca Wandy zarówno z dobrą, złożoną gatunkowo muzyką, jak i z ciekawymi ulicznymi, związanymi z tą kulturą uliczną, warsztatami, projektami, które dzieci mogłyby bliżej poznać, mogłyby się z tym zaznajomić, zaprzyjaźnić. Być może któryś z dzieciaków mógłby przy okazji trzeciej edycji Święta Kopca Wandy odkryć w sobie jakiś talent związany z tą właśnie dziedziną ulicznej sztuki. Dlatego zachęcam wszystkich, tych, którzy mają grubsze portfele, mają swoje firmy, chcieliby się zareklamować, chcieliby wspomóc organizację Święta Kopca Wandy, do tego, aby skontaktowali się z nami i abyśmy mogli porozmawiać o tym, na jakiej zasadzie, na jakim, w jaki sposób moglibyśmy rozpocząć naszą, naszą współpracę, bo jak wiadomo, bez środków finansowych tego przedsięwzięcia, dużego przedsięwzięcia muzycznego i edukacyjnego nie uda nam się zrealizować. Ale to jeszcze nie wszystko. Z Kopca Wandy idziemy w jeszcze jedno miejsce, które zaprezentujemy, przybliżymy i poprosimy o wsparcie finansowe także dla innej e, imprezy. Bo chodzi o to, że tym razem z Alei Róż. Dlaczego z Alei Róż? E, bo to właśnie w tym miejscu, w wyłączonej części z ruchu kołowego Alei Róż, e, od dwa tysiące czwartego roku przez trzy kolejne lata organizowaliśmy Nowohucki Maraton Filmowy. I tę imprezę, to wydarzenie również chcemy przywrócić na kulturalną mapę Nowej Huty i chcemy na przełomie sierpnia i września tym razem przygotować już piątą edycję Nowohuckiego Maratonu Filmowego z filmami Dokumentalnymi, z filmami, które prezentowałyby, przybliżałyby historię Nowej Huty i kombinatu, Huty Lenina, Huty Sędzimira, ale również z tym wszystkim, co młodzi filmowcy z Nowej Huty przede wszystkim nakręcili przez ten ostatni czas, ostatni okres. I tutaj kolejna prośba, kolejne, kolejne zwrócenie się do Was, do mieszkańców Nowej Huty, do ludzi nowohuckiego biznesu o pomoc i wsparcie finansowe dla przygotowania i organizacji tej właśnie imprezy, Nowohuckiego Maratonu Filmowego. Ta impreza była naprawdę wyjątkowa i wyśmienita z jednego, czy też z dwóch powodów, nie jednego. Pierwszy powód był taki, że no, odtwarzaliśmy i przyswajaliśmy sobie przeszłość, historię Nowej Huty, a drugi walor te, tegoż wydarzenia był taki, że integrowaliśmy się. Przychodziły na Nowohucki Maraton Filmowy, przychodzili ludzie w różnym wieku, przychodziły całe rodziny, przynosiły koce, picie, jedzenie, to wszystko, co pomagało przetrwać ten dwu-, trzygodzinny maraton filmowy z filmami o Nowej Hucie. Dlatego raz jeszcze zwracam się do wszystkich chętnych, do wszystkich Państwa, którzy mogliby podzielić się z nami swoim groszem, aby włączyć się w organizację i przygotowanie zarówno trzeciej edycji Święta Kopca Wandy, jak i piątej edycji Nowohuckiego Maratonu Filmowego. Nie jest sztuką zrobić imprezę w ośrodku kultury należącym do gminy miejskiej Kraków. Nie jest sztuką zorganizować jakieś wydarzenie muzyczno-kulturalne wokół tegoż ośrodka za wyżebrane, wyproszone pieniądze w Urzędzie Miasta Krakowa. Nie będziemy tego robić, chcemy to zrobić oddolnie, chcemy to zrobić sami, chcemy to zrobić z Waszą pomocą. Jeśli jesteście w stanie nam w tym pomóc, zachęcamy do współpracy. Poza tym wszystkim, co powiedziałem, uważam, iż Nowa Huta powinna zostać wolnym miastem, samodzielną gminą miejską, bo jedna samodzielna gmina miejska Nowa Huta to więcej niż pięć bezradnych dzielnic miasta Krakowa. Serdeczne dzięki za uwagę, czekam na jakiś kontakt. Do zobaczenia w następnym filmie.